Siema. Dzisiaj mamy dwunastego września dwa tysiące dwudziestego. E, ostatnia chyba dokumentacja tego, co zrobili, bo właśnie bo skończyli. Skończyli wczoraj, ale wczoraj nie miałem kiedy tego nagrać. Byłem trochę zajęty, więc nagram dzisiaj. Zaczynam od ostatniej strony, z tej od strony ulicy, bo w sumie tylko tu się już działo, nie będę pokazywał całości. Eee, no skończone. Tada, skończone. Kupa szmalu, ale no chyba warto było, bo, bo jednak chłopaki jakoś to wyprowadzili. No może ja pokażę. Najpierw pokażę kotek. Cześć kotek. Cześć kotek. No dobra. Czyli pierwsze co, jak widać, są... Oj, czekajcie, ja mam chyba znowu brudny ten. U mnie się coś... O, teraz ostrość się włączyła. No, jest zrobiony wjazd. Cały już do końca. Kostka do końca, ażur do końca. Płyta. Tutaj co prawda miała być kostka, ale doszliśmy chyba do wniosku, że to będzie łatwiej, szybciej tą płytę jest spokój. Także tak to wygląda. Te, o, skończone obrzeża, jak widać. Wszędzie. O. No i ta magiczna półeczka, którą mówiłem, jest robiona na donicę. Kotek, tak. Czyli to, co mieli zrobić, nie? Tutaj jest też obrzeże z tyłu. Tak jak prosiliśmy, jest. Tutaj się, tutaj żeśmy już się nie wygłupiali. Tak. No i jak już tu jestem, teraz w górę pokażę. Ile się dało, tyle się dało, ale trochę się wyprostowało płot. Już trochę jest bardziej prosty niż był. Nie jest to rewelacja, bo ten pierwszy, ten drugi jeszcze strasznie wystaje. Ale to już tak zostawimy. Rura wkopana. Dziwnie, trochę będę musiał poprawić, bo jest stronę płotu, ale trzeba ją drugą stronę wykręcić. Ja obsadzę jeszcze, ale to już moje działki. Także jest to już skończone. No i jeszcze jedno, co było robione. Co było zaplanowane, to jeszcze było. Czekajcie, tylko kotka wpuszczę, bo on koniecznie musi iść do domu. Kotek tam. Mamusia ma żółty tam. No na no, w przedsionku czeka. No wpuściłem go, tu jest, w drzwiach tam. Hermenegilda. Ona. Jest rusałka taka, ne? Nie? Nie? Się macht mens tam. A widzisz?
No i ostatnia rzecz, która została wczoraj zrobiona, no to jest tadam, ten schodek z podjazdem. Jeszcze jak widać nie można wchodzić. Z dwa dni pewnie jeszcze, z dzień może. Także to jest, słuchajcie, ostatnia moja dokumentacja, jeśli chodzi o robotę tych panów. Bo teraz będę jeszcze dokumentował swoją, bo jak widać jest tu sporo. Wszystko tutaj trzeba wyczyścić, wygrabić, poziomy tych ziemi powyrównywać. Proszę bardzo, jak tu jest nawalone tego wszystkiego. Trzeba jeszcze tu te wszystkie skarpy ogarnąć, kamień porozsypać, furtki pomontować, pomalować płot. Przede wszystkim jeszcze oświetlenie pomontować, kable tutaj, bo jak widać leżą, czekają. A że roboty jest za robota, to już sobie, to już jest dla mnie. To już jest moje i to będę ja sobie dokumentował też ewentualnie. Wanila, wyjdź, wyjdź mi stamtąd w tej chwili. Chodź tutaj, do domu, chodź, chodź do domu. Dobra, dziękuję. Bajo, muszę się kończyć. Co mówisz?